Kapela Cracoviensis jest takim stałym rezydentem tegorocznego festiwalu. Dzisiaj rozpoczęliśmy operami, zbiorem op- arii operowych Alexander the Great. Co mogliśmy usłyszeć?
To jest program, który pod hasłem Aleksander Wielki scala pewien repertuar, który był pisany w osiemnastym wieku dla słynnych śpiewaków. W tamtych czasach można powiedzieć, że opera spełniała podobną funkcję jak dzisiaj muzyka popularna, muzyka popowa. Spędzano wieczory zimowe szczególnie w taki sposób, że przez wiele godzin eleganckie towarzystwo siedziało w teatrze, słuchało arii, rozmawiało, bawiło się, jadło kolację i tak dalej, i tak dalej. To była codzienna muzyka i dzisiaj pokazaliśmy taką solidną dawkę różnych arii, różnych kompozytorów z okresu pierwszej połowy osiemnastego wieku przede wszystkim, arii osnutych wokół postaci Aleksandra Wielkiego. Oczywiście Aleksander Wielki de facto jest tutaj pretekstem do pokazania muzyki, która przemawia za pomocą swojego abstrakcyjnego piękna i Aleksander Wielki, tak jak powiedziałem, jest pewnym pretekstem, ale też może i okazją, aby przypomnieć sobie tą postać, bo jednak jest to jeden z <laughs> najsłynniejszych władców świata.
To najlepsi mistrzowie muzyki dawnej. Naszym mistrzem, który tak precyzyjnie i artystycznie utkał program koncertowy i zrobił to w sposób niezwykle profesjonalny, Filip, Filip Berkowicz, to jego wielka zasługa. Dzięki jego kontaktom udało się tutaj w Bieczu zgromadzić najlepszych artystów muzyki dawnej z całej Europy. Ale tak naprawdę to cieszę się z tego, że spotkaliśmy na swojej drodze wyjątkową okazję, bo tak jak kiedyś powiedział Seneka, żeby było szczęście, to muszą, musi gotowość spotkać się z okazją. I ta okazja przyjechała przed rokiem do nas z Krakowa i to byli dwaj dyrektorzy artystyczni naszego festiwalu, obecni dyrektorzy artystyczni, czyli Jan Tomasz Adamus i Filip Berkowicz. Tak więc można powiedzieć, że spełniliśmy to senekowskie przysłowie o szczęściu. A poza tym ten festiwal ma wyjątkowo ciepły odbiór wśród naszych melomanów, którzy zjeżdżają tutaj z całej Polski. Niektórzy przyjeżdżają nawet z zagranicy.
I chyba ma dobry odbiór w środowisku lokalnym, gdyż widzimy na koncertach coraz więcej Bieczan. Nawet teraz o godzinie dwudziestej trzeciej mamy wypełniony po brzegi kościół.
Pewnie czymś bardzo charakterystycznym dla tego festiwalu jest to, że wśród publiczności są wyrafinowani melomani, którzy towarzyszą tego typu wydarzeniom, jeżdżąc po całej Europie. I są ci, którzy pewnie na takim koncercie byli po raz pierwszy, ale jestem przekonany, że dzięki temu, że tutaj jest wolny wstęp, dzięki lokalnemu kolorytowi, co jest moim zdaniem atutem, że dzięki temu wszystkiemu dzisiaj z murów tego kościoła wyszło dużo więcej prawdziwych miłośników muzyki i sztuki niż weszło.